Witajcie w drugą niedzielę Adwentu. Słowo Boże, które kieruje do nas Pan dzisiaj, jest następujące. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza, oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje two, Twoją drogę. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. To nie tylko początek, pierwsze słowa Ewangelii Marka. To też początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, dobrej nowiny Jezusa Chrystusa w naszym życiu. Początek życia, do którego chce nas doprowadzić Jezus. Jaki jest ten początek? Od czego chce zacząć Jezus w moim życiu? Od czego chce zacząć swoją historię pisaną w moim życiu? No właśnie od pustyni. Od drogi przygotowanej Panu na pustyni. Głos Izajasza: przygotujcie drogę Panu. Co to jest pustynia? Dlaczego właśnie tam zaczynamy? Czemu nie w mieście? Może byłoby ciekawiej, może byłoby przyjemniej. Tam czujemy się u siebie, tam jesteśmy, czujemy się pewnie. Pan wzywa na pustynię, by tam mu przygotować drogę, bo pustynia to z pewnością nie jest miejsce, które się nadaje do spokojnego życia. To nie jest miejsce nawet na rekreacyjną wycieczkę. To miejsce, przez które trzeba przejść. Przejść, żeby doświadczyć czegoś nowego. Przejście, które sprawia, że oczyszczamy się z tego wszystkiego, co jest tylko w jakiś sposób otoczką dla naszego życia. Pustynia to nowy początek. I tak naprawdę do tego wzywa nas Jezus. Jan Chrzciciel na pustyni udziela chrztu. Ludzie wyznają swoje grzechy. Zaczynają od słabości, od tego, co w nich słabe. My byśmy nieraz chcieli zacząć, wolelibyśmy zacząć od tego, co w nas mocne, od tego, co nam się udaje, od naszej jakości. A Pan Jezus mówi, przygotujcie drogę na pustyni. Tam, gdzie nie ma nic, tylko świadomość, że jest ktoś, kto nadchodzi. Oto idzie mocniejszy. Oto przychodzi ten, który rzeczywiście ma moc nad naszą słabością. Jak mu zrobić miejsce, jak go spotkać, jak wyjść mu na spotkanie, przygotowując drogę na pustyni, w tym, co w nas słabe, w tym, co woła o Jego obecność. Może warto i dzisiaj zmierzyć się z tym pytaniem, co powiecie, by zacząć znowu od początku, zacząć od zera.